Wszyscy wiemy, że Rock Lee był jednym z najciężej pracujących shinobi w Naruto. Udowodnił, że nawet bez ninjutsu czy genjutsu, czyste taijutsu może rywalizować z najsilniejszymi ninja. W rzeczywistości po tym, jak Lee ich upokorzył, zarówno Naruto, jak i Sasuke zrozumieli znaczenie taijutsu przed egzaminami na Chunin. Naruto zaadaptował ruchy Lee do Uzumaki Barrage, podczas gdy Sasuke zmodyfikował je do Lions Barrage, ale w Boruto Lee ledwo się pojawił. Więc co się z nim stało? Rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Prawda jest taka, że Rock Lee reprezentuje przestarzałą ideologię w erze Boruto. Shinobi teraz polegają na naukowych narzędziach ninja, mocach na poziomie Otsutsuki i potężnych jutsu. Czysty użytkownik taijutsu jak Lee nie pasuje do tego świata zagrożeń na poziomie bogów. W przeciwieństwie do Might Guy, który miał legendarny moment przeciwko Madarze, Lee nigdy nie miał tej decydującej bitwy. A potem jest największa tajemnica, matka Metal Lee. Seria nigdy nie ujawniła, kim ona jest, prawie jakby życie osobiste Lee zostało wymazane. Świat Naruto był zbudowany na ciężkiej pracy, determinacji i przekraczaniu granic, podczas gdy era Boruto to nagłe wzrosty mocy. Dlatego legendy takie jak Rock Lee i Might Guy nie mają tu miejsca.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.